Czy pozostali są na miejscu?
Tak, nasz Lord Hastings nie jest zbyt rozgarnięty.
Percivalu, mamy mały problem. Lucan jest na pokładzie.
Mój brat? Co tu robi dowódca rycerza?
Wygląda na to, że wszystko idzie gładko.
Tak, sir Lucanie. Bardzo gładko. Niedługo cumujemy w Portsmouth.
Istotnie. A potem Ameryka.
Cholera! Miał eskortować lordów do granicy.
Trzeba mu wszystko powiedzieć.
I zaalarmować agenta?
Galahad ma rację.
Ale ser nie lubi być wykluczany.
Później będziemy się martwić. Może się nam przydać, jeśli będzie taka potrzeba. Wykonajmy plan.
Przyjąłem. Dam znać, jak będę na pozycji. Na pozycji.
Nie strzelaj, dopóki nie potwierdzimy celu.
Potwierdzam wstrzymanie ognia.
Rebelianci ukradli mundury strażników. Będą w nich przebrani.
Strażnicy z Whitechapel nie mieli naszywek na ramionach.
Istotnie, raportuj do mnie.
Obróć się, bo nie widzę. Brak naszywki. Percivalu, mamy rebelianta na parterze.
Zrozumiałem. Szukaj dalej.
Jest naszywka. Strażnik przy Hastingsie jest w porządku.
Świetnie. Sprawdź pozostałych.
Naszywka. Percivalu, na schodach jest prawdziwy strażnik.
Dobrze. Szukaj dalej.
Nie widzę naszywki. Cholera, brak naszywki. Na przeciwległym balkonie jest rebeliant.
Przyjąłem. Sprawdź wszystkich.
Ten był ostatni.
Dobrze. Eliminuj zagrożenie.
Przyjąłem. Broń w gotowości.
Udanych łowów.
Jeden załatwiony. Został jeden. Lukan! Rebelianci! Wyprowadź Hastingsa! Zabierzcie go stąd!
Hastings uciekł! Potrzebuję wsparcia! Przechodzimy do planu B!
Percivalu, cel usunięty. Atak rebeliantów. Potrzebne wsparcie!
Tak jest! Zaraz tam będziemy!
Naprzód! Tam na górze, snajper! Niech ktoś trąci tego snajpera!
Atakuję!
Będę osłaniać!
A, cholera!
Cholera! Przeładowuję! Osłonię cię!
Cholera! Przeładowuję!
A niech to szlag.
Ostrożnie!
Cholera.
Cholerny snajper!
Kurwicy.
Cholera! Dziesiątkuje nas! Cholera! Dajcie amunicję! Osłonię cię! Szlak by to! Na pozycję!
Galahadzie! Napotkaliśmy bardzo silny opór.
Ilu ich tu jest, do cholery?
Przyjaciele, straż została postawiona w stan gotowości. Te niedojdy mogą strzelać bez rozkazu.
Cholera.
Odsuń się do diabła!
Co to było do cholery?
Przy przednim silniku wybuchła bomba.
Odwrót! Wszyscy, już!
Tak jest!
Ty! Za mną!
Uwaga! Na pokładzie jest przywódczyni rebeliantów.
Wykonujemy plan!
To ta kobieta z Whitechapel. Ścigam ją.
Ona nie może uciec.
Mamy sytuację awaryjną. Powtarzam, mamy sytuację awaryjną. Pasażerowie muszą się udać do szalów ratunkowych.
Percivalu! Schwytałam rebelianta.
Dobrze, spędzaj go, zaraz będę.
Prawa burta uległa uszkodzeniu. Zespoły ratunkowe do B12 i B13. Uruchomiono wszystkie szalupy przed salą balową. Trzeba pokierować pasażerami.
Cholera! Percivalu, zgubiłem cel. Kontynuuję pościg.
Nie. Pędź do szalup. Mamy większy problem. Rebelianci mają drugą bombę.
Cholera. Dobra, zaraz będę.
To jest jakaś paranoja!
Ale sterze, nie byliśmy w stanie tego przewidzieć.
Wasza misja w Whitechapel miała być tajna! A ja tymczasem dowiaduję się o rozlicznych ofiarach i zniszczeniu szpitala miejskiego! I jeszcze to!
Obstaję przy swoim zdaniu. Biorę na siebie całą odpowiedzialność za wszystko, co się zdarzy.
Sebastianie, zrozum, że nie będę w stanie cię uchronić przed gniewem lorda kanclerza czy zakonu.
Twój ojciec zrozumie. Teraz musimy znaleźć drugą bombę, nim nastąpi detonacja.
Ach, drodzy rycerze, zapraszam. Musimy uciekać, zanim będzie gorzej.
Sir Lucan pana eskortuje i wszystkim się zajmie. Kontynuujmy pościg.
Oczywiście ta sytuacja dotyczy nas wszystkich. Chyba nie macie zamiaru zostać na pokładzie.
Dołączymy do pana tak szybko, jak się da.
Easy, zajmij się nimi i idź do kokpitu.
Nie. Idę z tobą.
Easy, znajdź Lafayette'a i uciekajcie stąd.
Ja...
Twój brat powierzył mi ciebie pod opiekę. Zrób to. Dla mnie.
Potrzebujemy broni. Obok jest magazyn. Zabierzemy broń strażników. Rebelianci wyślą kogoś, by zdetonował drugi ładunek.
Przywódczyni rebeliantów i jej wspólniczka uciekły, by wykonać plan awaryjny. To musi być to.
Dobrze, trzymajmy się planu. Zostanę tu. Spróbuj się dostać do broni.
Pasażerowie opuścili okręt. Powtarzam, pasażerowie opuścili okręt. Personel kompanii może użyć pozostałych szalup. Personel pomocniczy zostaje na miejscu.
Szczury kompanii uciekają z tonącego okrętu. Tchórze. Dozbrój się i idziemy dalej.
Kwatermistrz nabrał sprzętu, którego wystarczyłoby dla małej armii.
Strażnicy kompanii nie słyną z subtelności.
Nie rozumiem, po co kompania utrzymuje własną armię.
Mogą tu być rebelianci. Uważaj.